Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Car For Sale Simulator i dzisiaj, słuchajcie, jak widać, mamy jakieś podstawowe auto, mamy też inną nazwę z tego względu, że straciliśmy save'a. Straciliśmy save'a, bo był update gry, są jakieś nowe rzeczy, zobaczcie, tam chyba się losuje auta, jest aukcja, znaczy nie losuje się auta, tylko licytuje się auta. Zostawcie subika i lajka, ale to jest najważniejsze oczywiście, zostawcie subika i lajka, jeżeli chcecie więcej tej gry. Skrimi oczywiście odzyskał pieniądze, zapytacie jak? Czemu masz brodę? <laughs> Jesteś panią czy panem? Dobrze, nieważne, za ile chcesz kupić te... Jakie 3000? Czy mogę dać niższą ofertę? Jak on chce kupić za 3228, to sprzedajmy mu za dolara. Za dolara. <laughs> Za dolara opchnąłem auto. Jeszcze on się zastanawiał nad tą ceną chwilę. I zaczynamy sobie oczywiście od marketplace'u. Zobaczmy, jakie nowe auta tutaj są. Czy jest jakieś auto za jakieś 150 tysięcy? Mamy Porsche, ale super wygląda te Porsche. Kupujemy te Porsche, musimy kupić. Jeszcze pani te Porsche sprzedaje. 210 tysięcy. Proszę pani, mam tylko 150 tysięcy. Proszę, proszę się zgodzić. Nie zgodzi się. 60 tysięcy za to auto, które jest rozwalone w większości i walnięte z każdej strony. <laughs> Za 45 tysięcy. Dobra, kupię to za 50 tysięcy. Zobaczmy, co tu jest jeszcze. Musimy zdobyć te Porsche. Zobaczcie, jakie ono jest ładne. <laughs> Jak to wygląda w ogóle, jak wszyscy w ten sam sposób stoją i nic nie mówią. Oni nie mają żadnych ruchów w tej grze. Zobaczcie, oni się nie ruszają w żaden sposób. Po prostu są postawieni jak jakieś manekiny. Oni są gorsi niż Grzesiu. Już Grzesiu się rusza. Auto jest naprawione. Musimy dodać jeszcze jakieś fajne felgi. Dobra, te są idealne. Jo! Prawie w nas walnął. Zobaczmy przy okazji, co to auto potrafi, bo jest to najdroższe jednak auto z naszej kolekcji. Używamy też nitro, wjeżdżamy w zakręt bokiem, bo okej, jednak to jest cięższe sterowanie w tej grze niż myślałem. Ja tu niedługo Lamborghini przyjadę, czaisz? Jest coraz lepiej. Przyjeżdżamy na miejsce, podwyższamy delikatnie cenę, no tak ponad dwukrotnie. I przy okazji, jak nie ma innych klientów, idziemy zobaczyć, co tu jest jeszcze na sprzedaż. Ta Skoda jest. To są w sumie takie pewne pieniądze z tej Skody, ale ja nie chcę pewnych pieniędzy. Ja chcę trafić na perełkę. Idziemy do sąsiadów w takim razie. Nie chce pan mi sprzedać Auta. Mamy dwóch klientów, zobaczmy, ile nam zaoferują. To jest jakiś handlarzyk, więc na pewno zaoferuje 90 tysięcy? Ja zarobię na tym aucie aż tyle? Poczekaj chwilę, poczekaj, jeszcze nie odchodź, nie odchodź. Zobaczmy, ile on zaoferuje. 100 tysięcy? Dobra, dobra, to auto jest serio opłacalne. Ja wiedziałem, że trzeba je kupić. Sprzedajmy mu za 115 tysięcy. Zobaczmy, czy się zgodzi. 100 Co jest? Mamy 214 tysięcy. Zarobiliśmy na jednym aucie 60 tysięcy aż. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest kolejna Skoda. Czy to można kupić dom? Można dom kupić za 60 tysięcy. Okej, niech będzie. Zobaczymy inne też oferty przy okazji. Ale tu nie widzę zbytnio drogich aut, dlatego jedziemy. W sumie idziemy spać. Nagle wszystkie auta zniknęły. W ogóle przez to, że zasnąłem raz w dzień, to w ogóle się czas zbugował i jest niby 19, a tak naprawdę jest 7. Ale mamy teraz pieniądze na jakieś konkretne auto. Dobra, kupmy to w takim razie, bo wydaje się takie dość mocne. Za 30 tysięcy. Okej. Znaczy 36 w sumie tysięcy wyszło. Co tu się dzieje? <gasps> Okej, <laughs> po prostu budynek się zrespił. 7 tysięcy? 7 tysięcy za to? Okej, niech będzie w takim razie. Dam 5. <laughs> I w ogóle zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Zobaczcie, mamy tutaj black market, czarny rynek i możemy sobie kupić młotek i możemy sobie kupić tablet. I tabletem możemy robić oczywiście zdjęcia. Zróbmy zdjęcie tego auta. <laughs> Zróbmy Poczekajcie, poczekajcie, bo wpadłem na cudowny pomysł. Zróbmy zdjęcie tego. <laughs> Zróbmy zdjęcie tego jako ofertę i zobaczmy, czy ludzie przyjdą. <laughs> Bez kitu to jest na głównej. Od razu się klient pojawił. Zobaczcie, po minucie, gdy wstawiłem te zdjęcia piękne. 54 tysiące, to i tak zarobimy w sumie 20 prawie tysięcy. Możemy mu zaoferować oczywiście 64 tysiące dolarów. I kupił, kupił od razu. Chociaż to był jakiś handlarzyk, więc możliwe, że mu się to opłacało mimo wszystko. Zróbmy takie zdjęcia, które zawsze ludzie robią, sprzedając auto. Jak ludzie robią zdjęcia sprzedając auto? Uwaga. O tak, mniej więcej tak. Jeszcze najlepiej z ruchem. <laughs> To działa. Dosłownie takie ludzie robią <laughs> zdjęcia. No ogólnie mam auto na sprzedaż. Najlepsze auto, jak sami widzicie na zdjęciach, bez uszkodzeń. <laughs> No i oczywiście 49 tysięcy dolarów. Już pani z rana przyszła. Jak widzi pani, jak na... Oj, kola tu leży, wczorajsza moja.
Jak widzi pani na zdjęciach, auto jest w idealnym stanie. 86% było malowane. <laughs> 12 tysięcy dolarów tylko chce mi zaoferować. Jak jest z panem? 12,5 tysiąca. Poczekajcie, bo mam coś specjalnego. Mamy gąbkę i gąbką mogę wam umyć te auto. Zobaczcie. O, to jest kolejny pan. <laughs> Ej, ono się czyści! Jeszcze expa za to dostaje. Czy ja podczas rozmawiania z nim smyram go gąbką tam na dole? <laughs> 14 tysięcy jest twoje, proszę pana. Okej, sprzedało się. Nie wiem, jakim cudem. Pana też mogę umyć. Do czego jest młotek? Czy można tak poganiać klientów? Czy o co tu chodzi? O, to jest do rozwalania rzeczy na złomowisku. Co ja mogę tu rozwalać? Co? Czy tak się zarabia na życie? <laughs> Bez kitu można zbierać metal i oddawać mu. Okej, i zarobiłem 120 dolarów aż za to. Mi się to nie opłaca, co prawda, robić, ale na początek to jest serio dobry biznes. Okej, mamy tutaj Mustanga, ale zaraz do Mustanga przejdziemy. Ale w sumie jak teraz patrzę, mamy 1 000 000 złotych. Dobra, kupmy tego Mustanga, on jest w ogóle poszerzony jakiś i niebity niby. Kupiliśmy Mustanga za jakieś 100 tysięcy złotych. Czemu ten gość stoi jak jakiś kozak? <laughs> Już w słup walnąłem! Co ja zrobiłem? Czy ja zmieniłem bieg na niższy? Jak zmienić bieg na... Zepsułem! <laughs> Zepsułem mu... Halo! Ej, on nie jedzie! Widzowie, zepsułem Mustanga. W takim razie go przeteleportujmy i pojedźmy autobusem. Kupiłem auto, żeby dojechać do domu, bo co ja będę z buta szedł albo jakimiś autobusami jeździć? Nie! Znowu to kliknąłem! Skrimi! Nie klikajcie N! <laughs> Nie, nie. <laughs> Czemu auto nagle nie działa? Trzeba naprawić. Ja to naprawię. W ustawieniach nawet nie ma nic o N. O co tu chodzi? Ale przynajmniej byliśmy pod przystankiem, to możemy się przeteleportować. Jednak będę jeździć autobusami. One przynajmniej działają. <gasps> Działa! Działa! Nagle działa, nie wiem czemu, ale Mustang działa. Możemy też zrobić piękny czerwony kolor. Pomalowany Mustang oczywiście w sekundę i jedziemy go sprzedać. Jeszcze tylko zdjęcia. Okej, idealne. Od boku i od drugiego boku. Już pani przyszła po Mustanga, zobaczcie, w chwilę zobaczyła te zdjęcia. Słucha pani, to jest najlepszy, najlepszy Mustang. Jakie 50 tysięcy niby? Te felgi kosztują 5 tysięcy, rozumiesz? Felgi kosztowały 5 tysięcy dolarów, tak być nie może. Nawet turbo do niego wsadziłem, więc pewnie ma jakieś 700 koni mechanicznych. Ja z nią gadam, a jest noc. <laughs> Ja z nią gadam, a jest noc. Za 55 koła poszedł. <laughs> Tamte auto za niedługo sprzedamy, ale teraz mamy 243 tysiące dolarów. Porszawki są same. Mamy też Audi TTRS chyba. Mamy też najmniej wygodny kamper na bez sensu felgach. A ten co tutaj? <laughs> Co tu się stało? Czemu on ma za duże trochę te... Proszę pana, czy opony przycierają? Bo wydaje mi się, że przycierają. Nie, nie przycierają, <laughs> jest wszystko w porządku. On tak wygląda, jakby to było wszystko w najlepszym stanie. Te drzwi są przerdzewiałe, proszę pana. Ciekawe, ile on chce za ten samochód. Jeszcze chce 30 tysięcy za to. Okej, te Porsche jest warte 177 tysięcy. To może być inwestycja naszego życia. To może być inwestycja naszego życia. Dobra, 150 tysięcy i kupuję. To jest super pomysł. Kurde, kupiłem, kupiłem! Zobaczcie na te siedzenia w środku. Mamy Porszawkę. Mamy potężną Porszawkę. Oczywiście możemy teraz rozjeżdżać ludzi. Zobaczmy, jak szybkie jest to auto. Czemu to się nie różni praktycznie od innych aut? No może jest ciut szybsze, bo mamy już 230 km na godzinę, bo to w milach jest. <laughs> I lepiej skręca troszkę od innych aut. Aj, delikatnie Alfa Romeo w nas przewaliła. No i naszą inwestycją życia oczywiście jedziemy, żeby ją naprawić, a najlepiej by było ją naprawić, sprzedać i kupić następną Porszawkę. Zobaczcie, za 680 dolarów naprawiamy całe Porsche. To jest cudowny mechanik, najlepszy na świecie. Poczekajcie, bo mam pomysł. Co jeżeli pojadę tutaj, bo my sprzedajemy Audi. <laughs> Co jeżeli zrobimy zdjęcia Porsche, czyli w sumie droższego auta. Nie wiem, czemu te zdjęcia są pomieszane, ale niech będzie. I dajmy cenę 129 tysięcy. Okej. I teraz idziemy do naszego głównego sposobu na zarobek. I dajemy je tylko za 300 tysięcy dolarów. Tu pani chce kupić Audi nasze. Zobaczmy, ile nam za 24... A nie, to w sumie nie jest tak dużo, jak myślałem. No za 35 tysięcy bym pani sprzedał, ale mam tu już następną klientkę, która oferuje mniej niż tamta. Dobra, sprzedajmy za 20... <gasps> Tu jest klientka. Uwaga, zobaczmy. Normalna pani przychodzi kupić Porsche za 245 tysięcy dolarów. Jakby dała 280 tysięcy, to by było A, spoko, spoko. Idę kupić następne Porsche w takim razie. Zarobiliśmy jakieś 100 tysięcy na Porszaku. Jakbyśmy kupili to za 190. Dobrze. My wygrywamy właśnie tą grę. Zobaczcie, zero damage'a, zero malowania. Wystawiamy za 350 tysięcy. Nie no, jesteśmy tak zarobieni. Zobaczcie, mamy firmę Oszukam Cię. Dobrze, że po polsku, bo oni nie rozumieją po prostu. I zarabiamy krocie. Niedługo będziemy mogli kupić najdroższe auta w tej grze. I mamy klienta, mamy klienta, mamy 20 minut, żeby mu sprzedać to auto. Dawaj, chodź tu szybko, chodź tu szybko, jest niebite. Nic się z nim nie działo. I tu tym razem w 100% szczerze. I uwaga, zobaczmy, Oferuje nam 231 tysięcy. Nie, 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 nie interesuje mnie to. Mamy 4 minuty, 4 minuty, żeby było ciemno. Zobaczmy, jak z tą panią. 240 tysięcy. Jakby się dało tak o 50 tysięcy. Wyobraźcie sobie, że ktoś się traduje i podnosi wam ofertę o 200 tysięcy złotych. A wy to kupujecie. <laughs> Nie no, nie wierzę. Możemy teraz... <gasps> Przecież nie chciałem tego kupować. <laughs> Nie chciałem. Nie, spoko. Mamy więcej miejsca teraz, nawet nie planowałem tego i to lepiej na zdjęciu wyglądało, po prostu jest większy teren. I 200 tysięcy dolarów za to zapłaciliśmy na jakiejś wsi totalnej, czyli jakieś 850 tysięcy złotych zapłaciłem za, nie wiem, dodatkowe 50 metrów kwadratowych betonu. <laughs> Okej, tu jest jakiś Mercedes i nic w sumie innego. Kupujemy go za 65 tysięcy dolarów! Co jest z tym Mercedesem nie tak? On driftuje. Co ta Alfa zrobiła? <laughs> Wjechała w nas. Okej, dobra. Przepraszam, sąsiedzie. Jedziemy naprawić auto u mechanika. Ej, czy da się zniszczyć auto swoją drogą? Co jeżeli bym próbował je niszczyć z całej możliwej siły, czyli wjechać w drzewo, to jest po prostu plus 2 damage'a tylko. Okej, czyli nawet jak się chce, to się nie da zbytnio tego auta uszkodzić jakoś mega mocno, chociaż to będzie chyba najbardziej uszkodzone nasze auto, jakie było. 362 dolary! Przecież ja walnąłem w drzewo, później w jakiś słup, później w waszą ścianę. Spoko, 362 dolary i będziemy kwita, ale mamy nową rzecz. Czemu jest dźwięk gąbki? Proszę pana. <laughs> Ale zobaczcie, jak teraz to auto się szybko czyści. Co jest? A to jeszcze to jest pierwszy level ulepszenia i jeszcze możemy farmić expa na tym. Może nie jest to jakiś zaawansowany symulator czyszczenia auta, ale mimo wszystko mamy całe wyczyszczone auto i dostaliśmy kolejne 4 expa. Chociaż teraz możemy kręcić bączki tutaj u nas. Jakby jeszcze się dało w tej grze. Co możemy jeszcze ulepszyć? Możemy zmienić kolor kontenera. Naprawdę? Okej. 10 tysięcy za to kupujemy. W ogóle wcześniej na to nie zwracałem uwagi, ale gdy się witamy, to jestem ja, co nie? To jestem ja. Mówię jej cześć, a ona do mnie mówi cześć, ziomek. <laughs> Dlaczego? Okej, dobra, ta pani wygląda, jakby miała kupić Mercedesa. Patrzcie, ona zaoferuje nam 100 tysięcy dolarów i jest w pięknym stanie. Mogę go nawet umyć przy pani. Panią też mogę umyć.
110 tysięcy. 110 tysięcy dolarów! Dobra, 130 tysięcy, jesteśmy kwita. Nie, okej, dobra, nie, jednak 125 tysięcy. No i za dwa razy więcej sprzedałem tego Mercedesa. Kupiłem Porsche za 137 tysięcy, nie pytajcie jak. Ktoś przyszedł i chce kupić za 234 tysiące, ale może ta pani da więcej, ta pani nie da więcej. Dobra, sprzedajmy za 280 tysięcy i będę zadowolony. Okej, dobra, to może nie. 260 tysięcy i kupiłem te dziwne, drogie auto. To jest Fiat, tylko że jakiś stary, 60-letni zresztą. Podoba mi się, że można czyścić auto, gdy on go naprawia, nie? To jest cudowne. 298 tysięcy dolarów ktoś oferuje. Okej, tu jest kolejna pani. Ta pani zawsze daje więcej. Ta pani zawsze daje dużo. 299 tysięcy. Dobra, 340 tysięcy i jest twoje. Także widzowie, to w sumie wszystko na ten odcinek. Mamy 590 tysięcy dolarów. Zarobiliśmy dzisiaj już prawie 800 tysięcy dolarów, licząc z tym kupnem tego. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. W następnym odcinku kupujemy legendarne auto za 500 tysięcy dolarów. Ja was żegnam. Pa, pa.